Dobry wieczór. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj chciałbym zwrócić uwagę na taką kwestię. Pismo Święte w kilku miejscach mówi, aby bez ustanku się modlić na przykład, aby żyć Chrystusem cały czas. Czy mieliście kiedyś problem z tym, aby żyć Chrystusem cały czas? No, na pewno modlić się bez ustanku, no to co robić innego? Wiecie, nie chodzi o to, aby tutaj modlić się cały czas i nic więcej nie robić, ale żeby mieć tą relację, bo w modlitwie mamy relację z Bogiem. I kiedy my coś wykonujemy, to też pokazujemy innym, Bogu pokazujemy właśnie naszą relację. Więc samo stwierdzenie, że bez ustanku módlcie się, nie oznacza, że mamy klęczeć i mieć złożone ręce i, i, i modlić się. Ale kochani, w ogóle Pismo Święte wzywa nas do życia świętym życiem. Może spotkaliście się z takim faktem, że nieraz mówiono o was, a, a wy tacy święci, tacy kościółkowi jesteście. No, mnie się tak zdarzyło. Zdarzyło mi się i to coraz częściej mi się zdarza, kiedy spotykam ludzi, zaczynam z nimi rozmawiać, to oni jakby tak mieli za złe, że ach, ty tylko o Kościele, ach, ty tylko o Bogu mówisz, no nie możesz porozmawiać o czymś innym. Ile razy to w rozmowach usłyszałem, a ty przestań mnie ewangelizować, a przecież ty nie jesteś moim pastorem, więc przestań mówić mi jak pastor. I ludzie chcieli rozmawiać no tak normalnie o innych rzeczach. Może też tak mieliście. Co wtedy, co wtedy robić? Czy rozmawiać o tych innych rzeczach? Chciałbym wam przeczytać właściwie półtora wersetu z listu do Galatów. Drugi rozdział, kawałek dziewiętnastego i dwudziesty werset. Razem z Chrystusem zostałem ukrzyżowany. I nie ja już żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. A choć żyję w ciele, to żyję dzięki wierze w Syna Bożego, który mnie umiłował i za mnie wydał siebie. Kochani, kiedy poznałem Jezusa Chrystusa, poznałem prawdziwą Ewangelię. Mówię prawdziwą Ewangelię, bo o słowie Ewangelia dość często słyszymy, ale czy my ją w ogóle znamy i mamy pojęcie, czym jest Ewangelia? Pewnie słyszeliście też i o Jezusie Chrystusie, ale czy my znamy prawdziwego Jezusa Chrystusa, tego, który jest opisany na kartach Pisma Świętego? I pewnie słyszeliście też o Kościele, a może i nawet byliście w jakimś Kościele. Ale czy my znamy prawdziwy Kościół, taki jak jest opisany w Słowie Bożym?
Wielu ludziom, a nawet bym powiedział, że znakomitej większości Jezus Chrystus, czy wiara w Jezusa Chrystusa kojarzy się z tym, że my jesteśmy właśnie tacy kościółkowi. My musimy tylko śpiewać, modlić się, czytać Słowo Boże i nic innego nam nie wolno. Nie wolno nam oglądać filmów, nie wolno nam iść na żadną imprezę, nie wolno nam powiedzieć żadnego kawału. Tak to w większości kojarzy się właśnie życie z Chrystusem. Oczywiście Kościół to też kojarzy się jako miejsce, do którego przychodzimy i tam właściwie no nic poza tym modleniem, klęczeniem, czytaniem Słowa Bożego, nic nam nie wolno. No możemy sobie jeszcze oczywiście zaśpiewać jakąś nudną, chrześcijańską pieśń. Kochani, ale kiedy uwierzyliśmy Jezusowi Chrystusowi, no to przede wszystkim my już żyjemy dla Chrystusa. W naszym myśleniu jest Jezus Chrystus i wszystko, co dzisiaj robimy, powinno też podobać się Jezusowi Chrystusowi. Czy w takim razie Jezus Chrystus to taki sztywniak? No właśnie. Gdybyśmy znali prawdziwego Jezusa Chrystusa, tego z kart Pisma Świętego, to może nie mówilibyśmy tak, że a ty przestań nam mówić o Chrystusie, a jednak zapragnęlibyśmy poznawać Jezusa Chrystusa. Jeszcze jeden fragment chciałbym przeczytać. Pierwszy list świętego Piotra, czwarty rozdział od pierwszego wersetu do piątego. Skoro więc Chrystus doznał cierpienia w ciele, to i wy w tę właśnie myśl się uzbrójcie, że kto doznał cierpienia w ciele, zaprzestał grzechu, by przez pozostały czas żyć w ciele już nie dla zachcianek ludzkich, lecz dla woli Boga. Starczy już bowiem tego czasu spędzonego dla spełnienia pogańskich pragnień, kiedy żyliście w rozpuście, żądzy, pijackim bredzeniu, w hulankach, w pijatykach i w niegodziwym bałwochwalstwie. Oni są zdziwieni, że wy się nie zbieracie na taki właśnie wylew rozwiązłości i rzucają oszczerstwa. Rozliczać się jednak będą przed tym, który już jest gotowy do osądzenia żywych i martwych. Kochani, kiedy my uwierzyliśmy Jezusowi Chrystusowi, to no nie da się już żyć tak, jak żyliśmy kiedyś w grzechu. Ale nie wszystko, co nam się wydaje dzisiaj, co kiedyś robiliśmy, no rzeczywiście było grzechem. Przecież zrobiliśmy dużo dobrych rzeczy. Grzechem jest to wtedy, dla kogo to robimy i w jakim celu robimy. Bo przecież wychowywaliśmy dzieci. No i możliwe, że wychowywaliśmy te dzieci dobrze, ale dlaczego wychowywaliśmy je kiedyś i co nam przyświecało? No przyświecało nam przede wszystkim, żeby to dzieci były najmądrzejsze, żebyśmy to my byli z tego wszystkiego zadowoleni. I tutaj stawialiśmy na pierwszym miejscu siebie albo stawialiśmy dzieci na pierwszym miejscu. Ale dzisiaj, kiedy uwierzyliśmy Jezusowi Chrystusowi, oczywiście dalej mamy wychowywać dzieci, ale mamy je wychowywać tak, aby one podobały się Bogu, bo dla nas jest Bóg najważniejszy. Co to oznacza? To oznacza, że wiele rzeczy, które mogą przyprowadzić dziecko później do bałwochwalstwa, do życia bez Boga, my dzisiaj nie będziemy po prostu stosować, a dołożymy starań, aby dziecko poznawało przede wszystkim Boga i to Boga, który jest opisany na kartach Pisma Świętego. Naprawdę wiele osób by się zdziwiło, gdyby w końcu zaczęło czytać Pismo Święte i poznało, kim naprawdę był Jezus Chrystus. Jaki równy z Niego gościu był, jaki wspaniały. To nie był tylko ktoś, kto biczował się, jak to wielu ma w wyobrażeniu, modlił się tylko i, i nic więcej nie robił. On to robił i to bardzo dużo oczywiście, ale robił wiele innych dobrych rzeczy. I kochani, my tak dzisiaj mamy żyć. Przede wszystkim musimy sobie uświadomić, że jeżeli nawróciliśmy się do Boga, to nie da się oddzielić chrześcijaństwa od tak zwanego normalnego życia. Bo wiele dzisiaj osób spotykamy, którzy wyznają, że są wierzącymi. I myśląc, bo właśnie chodzę w niedzielę do kościoła albo na jakieś inne spotkanie kościoła. I wtedy są rzeczywiście święci. Ale czy są święci, kiedy nie chodzą na te spotkania kościoła albo nie spotykają się z ludźmi z, ze swojego kościoła? Kochani, kiedy my poszliśmy za Jezusem, to my cały czas żyjemy Chrystusem. Naprawdę nie da się oddzielić chrześcijańskiego życia od normalnego życia, tak zwanego normalnego życia, bo chrześcijańskie życie jest normalnym życiem i właściwie można powiedzieć, że to chrześcijańskie życie jest normalne, ale to wcześniejsze życie nie było normalne. No bo może poszliśmy na tą imprezę, może było fajnie, ale potem, potem był kac, potem zastanawiamy się, ale zmarnowaliśmy czasu, ale wydaliśmy pieniędzy i po co nam to wszystko było. Kochani, życie z Jezusem Chrystusem nie polega tylko na tym, że my żyjemy w niedzielę, ale my żyjemy Nim cały czas. I teraz, jeżeli ktoś jest wierzący, a jednak dzieli to na życie kościółkowe życie w pracy, życie w rodzinie, no to musi no chyba sobie zadać pytanie, czy na pewno jest wierzącym. Bo Pismo Święte tego właśnie nie potwierdza. Przed chwilą przeczytaliśmy, że kiedyś rzeczywiście tak postępowaliśmy, kiedyś tak dzieliliśmy i ludzie się dziwią, że my dzisiaj tylko o Bogu możemy mówić. Ale jeżeli naprawdę nawróciliśmy się do Jezusa Chrystusa, no to my zawsze myślimy o Bogu. Nasze życie kiedyś było inne, ale dzisiaj nasze życie i to życie w ciele tutaj jest życiem w Jezusie Chrystusie. Jest życiem z Bogiem, w Bogu. Kochani, i tak samo, kiedy ze mną rozmawiacie, no niektórzy się dziwią, albo to tylko byś y, mówił o Jezusie, abyś tylko mówił o Ewangelii. Dla ciebie rozwiązaniem na wszystkie problemy jest Jezus. Ty znajdujesz i myślisz, że rozwiązanie na wszystkie problemy jest w Biblii. No tak. Ja, kiedy zostałem powołany do Boga, to nie ma tak, że ja jestem pastorem, kiedy przychodzę do kościoła, tutaj kancelaria działa od poniedziałku do czwartku i od godziny jedenastej do czternastej. No nie, nie jestem pastorem tylko i w niedzielę od godziny dziesiątej, tam powiedzmy do godziny pierwszej. No i jestem nim cały czas. Jeżeli Bóg mnie powołał, to ja służę Bogu cały czas. Więc jeżeli mam rozmawiać z kimś, no to będę przede wszystkim rozmawiał o Bogu, dlatego że Bóg wypełnia moje serce. Zresztą i Pismo Święte mówi, że jeżeli mówicie, mówcie tak jak Słowo Boże. I naprawdę zachęcam Was do tego, aby przeczytać Słowo Boże. W Słowie Bożym znajdziecie rozwiązanie na wszystkie, podkreślam, wszystkie problemy, które Was dotykają. Naprawdę na wszystkie. Ale czy to oznacza, że wszystkie wasze problemy zostaną rozwiązane? Tak, zostaną rozwiązane. Ale nie w taki sposób, jak wy chcecie, tylko w taki sposób, jak Bóg chce. No to niektórzy <laughs> powiedzą, no ale to co to za rozwiązanie? No właśnie. Kiedy my mamy problem, to myślimy, że nasze myślenie, nasz pomysł na pewno go rozwiąże i będzie dobrze. Może na chwilę, do momentu, do następnego właśnie problemu pojawienia się. Ale kiedy poddamy wszystko Bogu i będziemy żyć całym życiem, nie tylko modlitwą, nie tylko niedzielą, ale i poniedziałkiem, wtorkiem, kolejnymi dniami. I w pracy, i wolny czas, i z rodziną, i hobby spędzać z Chrystusem i tak jak Chrystus do tego zachęca, to nagle zobaczycie, że problemy same znikną. Kochani, żyć cały czas z Chrystusem. Niektórym to się wydaje niemożliwe.
No właśnie, ale trzeba uwierzyć. Trzeba przede wszystkim nawrócić się. Jeżeli ktoś mówi, że nawrócił się, że jest wierzący, ale nie potrafi żyć cały czas z Chrystusem, no to niestety musi prosić, musi nawrócić się. To nie jest prawdziwe chrześcijaństwo. I może to kogoś będzie poruszało, może nawet kogoś obrazi. No ale dlatego ludzie mówią, że nie da się żyć Chrystusem, bo mają swoje wyobrażenie na ten temat. A Pismo Święte wyraźnie nam podaje, jak mamy żyć i że jest to możliwe. Tylko my wciąż, chociaż mówimy, że jesteśmy wierzący, wolimy po swojemu robić, a nie po Chrystusowemu. Kochani, ja się o tym osobiście przekonałem. Da się żyć cały czas Chrystusem. Pozdrawiam Was serdecznie, błogosławię, życzę dobrej nocy.